Moi drodzy, bardzo ważna rzecz, czyli ustawienie przy zestawie, pozycja przy zestawie. Przede wszystkim siedzimy i ustawiamy się do werbla. Werbel to jest nasze serce zestawu i nasza pozycja musi być komfortowa i wygodna właśnie do werbla. Nie możemy siedzieć za blisko, bo wtedy nasze ręce są skierowane do tyłu, łokcie, i nasza gra nie będzie swobodna. Będziemy się spinać, nabawimy się różnych kontuzji nawet. Jeżeli usiądziemy za daleko, to będzie ciężko nam dosięgnąć do poszczególnych elementów zestawu i gra z takimi wyprostowanymi rękoma nie należy do najbardziej przyjemnych i przede wszystkim źle wygląda. Nasze ustawienie to przede wszystkim odpowiednia odległość od werbla i wysokość siedzenia. Jaka powinna być odległość od werbla? Łapiemy prawidłowo pałki, ustawiamy je i powinny mniej więcej być na 1/3 wysokości werbla, czyli gdzieś tutaj. Dzielimy na 3. Jest, jest. Ręce powinny być naturalnie tutaj spuszczone. Nie powinniśmy ich skierować do tyłu ani do przodu. Ok? Teraz wysokość siedziska. Bardzo ważne jest, na jakiej wysokości siedzimy. Takim punktem wyjścia jest to, aby nasze nogi, czyli tutaj udo i łydka, tworzyły kąt prosty albo kąt rozwarty. Staramy się unikać siedzenia niżej niż wysokość naszych kolan. O co chodzi? O takie właśnie siedzenie. Wtedy linia naszych ud jest troszkę niżej od kolan i gra jest dosyć niewygodna. Jeżeli nie wierzycie, spróbujcie sami. Najlepiej, gdy siedzimy troszkę wyżej, nasze nogi tworzą kąt prosty albo lekko rozwarty.
Ok? Teraz ustawienie zestawu. Hi-hat musi być na odpowiedniej wysokości. Nie może być za nisko, nie może być za wysoko. Jak będzie za wysoko, będzie nam się strasznie niewygodnie grało. Jak będzie za nisko, to będą nam przeszkadzały pałki, będą się obijać o siebie. Tak samo z tomami. Jak będą za wysoko, nasza gra będzie niewygodna po prostu. I nie będzie sprawiała tak dużo frajdy. Jeżeli będzie za nisko, to nasze tomy mogą się poobijać o centralkę. Poza tym, gdy tomy są za nisko ustawione, gra się po prostu niewygodnie. Jeżeli też nie wierzycie, sprawdźcie sami. Blachy. Każdy ma tutaj swoje ustawienie. Ja jestem zwolennikiem umieszczania blach troszeczkę niżej, żeby były wygodnie, nie tu gdzieś wysoko, ponad niebem. Niektórzy rockowi bębniarze właśnie tak bardzo lubią ustawiać wysoko, wysoko blachy, grają w ten sposób. Ja wolę, jak blacha jest pod ręką, nisko. Tak samo ride. Ride możemy ustawić w tym miejscu, możemy tutaj. To już jest kwestia naszego gustu i jak nam się wygodnie gra. No dobrze, czyli pamiętamy o dwóch rzeczach. Ustawiamy się do werbla i pamiętamy o wysokości siedziska. Minimum kąt prosty.